Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj kolejny film, odcinek drugi odnośnie tej szlifierki wolnoobrotowej wodnej, a dokładnie zajmiemy się dzisiaj dodatkami. Zapraszam. Dodatkiem numer 1, który powinno się mieć w zestawie, to będzie taki oto diamentowy kamyczek, który jest tutaj zamocowany i służy on do planowania tego kamienia. Nie wiem, czy widzieliście, że na samym początku, kiedy ten kamień się obracał, było widać, jak na przykład dłuto mi się unosi i opada, takie minimalne drganie. To właśnie wina może nie tyle samego mocowania kamienia, co nie wiem, czy on do końca nie był splanowany. Zobaczcie, co tym razem się uda uzyskać dzięki temu dodatkowi. Takie dwa elementy. Mocujemy to tutaj między tymi dwoma dociskami. Wprowadzamy sobie tutaj. Tak. I już jest prawie gotowe do pracy. Tutaj jest jeszcze taka śruba imbusowa, która pozwoli wkręcać i wykręcać ten diament i go opuszczać do kamienia. No i oczywiście możemy regulować też wysokością tego ramienia, żeby to ustawić na odpowiedniej wysokości. Ok. Malutko rysuję, tak zostawiam te dociski zaciśnięte dość mocno, bo tutaj jest ramię z tyłu, na którym się to opiera. No i teraz żmudne planowanie, więc jedziemy.
Kamień jest płaski, gotowy do dalszej pracy. To na razie zdejmę, nie jest mi już potrzebne. I przejdziemy do pierwszego dodatku, który pozwoli nam naostrzyć noże, słuchajcie. Tak jest. Tak jak mówiłem, tutaj jest wiele zastosowań. Weźmiemy sobie może najpierw nóż taki. Malutki, kuchenny nóż. No, mucha, uciekaj. I tutaj do tego służą tak naprawdę dwa uchwyty, które różnią się tylko szerokością tego mocowania. Ten mały do mniejszych noży i duży do noży większych lub też do noży takich, które są giętkie. Ciach, mocujemy. Zobaczymy, jak mi pójdzie najpierw z tym mniejszym. Mocujemy po prostu na środku.
Najpierw dociskamy tą śrubę z przodu, a następnie tą śrubą z tyłu i mamy naprawdę mocne mocowanie. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to podnieść dosyć sporo to ramię. Zaraz zobaczymy jeszcze, jak wysoko. I tutaj jeszcze w rączce jest jedna śruba luzująca, ponieważ sama rączka się wkręca, czy ten kołnierz się wkręca i wykręca. Tutaj jest 0. Będzie widać? Jest 0. Robimy tak, że sobie zakrywamy to 0, mocuję docisk tak, żeby mieć prostopadle te wszystkie śruby i mamy gotowe do pracy. Czyli tutaj opieramy to ostrze. Sam kąt możemy ustawiać przy pomocy tego przyrządu, ale też możemy znowu użyć flamastra i tak też zrobię tym razem. Czyli zamaluję brzeg flamastrem. Spojrzę z tej strony i spróbuję znaleźć ten kąt mniej więcej taki, który ma ten nóż, ponieważ po prostu go nie znam. Więc chwila prób i błędów. Zobaczymy teraz. Co tu mamy? Jeszcze nie.
No i myślę, że mogę zacząć szlifowanie. Powinno być raczej ok. Jeszcze jedna rzecz. Ponieważ falbanek jest dosyć wysoki, dodatkowo doszły mi jakieś jeszcze, no nie wiem, z 5 cm wyżej i zaczyna to być wszystko trochę takie trudne, wiecie, jest za wysokie po prostu to dla mnie w tym momencie, więc tada! Idę w górę. Oczywiście mógłbym też maszynę gdzieś indziej postawić, ale nie będę tutaj kombinował, nie będę tego przestawiał. Zaczynamy pracę. Jeszcze trochę.
Jak na pierwszy nóż naostrzony tym systemem, myślę, że naprawdę efekt jest genialny. Mogę w takim razie luzować już tutaj mocowanie. Trochę pasty na skórę, polerka i gotowe. Skończone. Zobaczcie, co udało mi się uzyskać. Jest naprawdę ta faza wyprowadzona wręcz perfekcyjnie. Także pierwszy mój nóż gotowy. Weźmy się w takim razie za coś większego. Spróbuję sobie wyprowadzić, naostrzyć taką oto dziadkową moją sikierkę strażacką, którą jeszcze mam z takim etui do paska. Tym razem będzie to wykonane za pomocą takiego prowadzenia, takiego przyrządu, który mocujemy znowu na ramieniu. Tutaj przykładamy, jest to mocowanie. No i znowu musimy znaleźć sobie ten właściwy kąt. Oczywiście teraz jest za wysoko. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. I mogę zabierać się za ostrzenie, ale zanim to jeszcze zrobię, muszę tutaj odkręcić to koło skórzane, ponieważ schodząc w tą stronę trzonek będzie zawadzał około, więc to do odkręcenia. Chociaż w sumie tutaj może kluczem od razu tylko to odkręcę w całości.
Zmienię jeszcze tylko gradację kamienia na tą agresywną, bo ta sikierka to jest strasznie zmasakrowana. Wyszlifowane z dwóch stron. Zakładam w takim razie tą skórę z powrotem i mogę jeszcze to dopolerować. Klucz. Ok. Troszkę pasty i jadę z polerką.
Polerka zrobiona. Test. No, myślę, że mój dziadek mógłby być ze mnie dumny, ponieważ właśnie zrobiłem kolejną brzytwę. Bez żadnego problemu. To jest to, że dobry kąt, później trochę ostrzenia i na końcu ta polerka daje no, niesamowite efekty. Także kolejne narzędzie do pracy. Z tym to mogę już iść gdzieś w las albo szykować jakieś rzeźby. Ja dziękuję Wam w takim razie za uwagę i do zobaczenia wkrótce jak zawsze. Cześć!